Ok, jeśli chodzi o sam etap kompozycji, to przypominam, że mamy taki kawałek. Następnie został przeze mnie on przepisany na nuty. A następnie, bawiąc się, improwizując, stworzyłem, bazując na tej pierwotnej kompozycji, coś autorskiego, co jednocześnie pasuje do stylistyki, w której będziemy się znajdować, czyli muzyki klubowej. A brzmi to tak. Wyraźnie słychać, że jest to bardzo catchy, jest to coś, co ma taką energię, która na sto procent siądzie nam w kawałku elektronicznym, w kawałku klubowym. Dlatego od razu zapraszam Was na etap produkcji.